Dziękuję, panie marszałku. Dziękuję szanownemu panu posłowi Janowi Łopacie oraz wszystkim posłom Polskiego Stronnictwa Ludowego za zadanie tego pytania, ponieważ w tym stanowisku pana posła Jana Łopaty zostało przedstawione de facto poparcie dla kierunku myślenia Krajowej Grupy Spożywczej oraz polskiego państwa o rozważeniu rzeczywiście przejęcia spółki, która może zajmować się również skupem chmielu od polskich plantatorów. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Chcę podkreślić, że Krajowa Grupa Spożywcza oczywiście jest samodzielnym bytem gospodarczym i w tej chwili według naszych informacji trwają biznesowe analizy co do modelu biznesowego ewentualnego przejęcia. Jeżeli mogę swoje zdanie wyrazić, ja absolutnie popieram tutaj stanowisko pana premiera Henryka Kowalczyka, który jest zwolennikiem tego, aby rozstrzygnąć w końcu ten dylemat i tą sytuację rynkową, która jest od de facto wielu lat na polskim rynku. Rzeczywiście jesteśmy eksporterem chmielu, ale niestety importujemy granulat. W mojej ocenie polski granulat jest lepszy od niemieckiego granulatu, ponieważ w większości ten importowany niemiecki granulat wykorzystywany w polskim przemyśle piwowarskim jest oczywiście wytwarzany z polskiego chmielu. Stąd bardzo serdecznie dziękuję za tą informację. Według naszych informacji, szanowny panie pośle, pozostało około 100 ton nieskupionego chmielu. Wiemy wszyscy, że z tych 740 plantatorów w większości w 90% są oni rzeczywiście w województwie lubelskim. Serdecznie z szacunkiem ich pozdrawiamy. Na bieżąco ten jeden prywatny podmiot, polski podmiot, który skupuje chmiel. My oczywiście jesteśmy zwolennikami tego, aby Krajowa Grupa Spożywcza jak najszybciej podjęła pozytywną decyzję w sprawie zaangażowania się w przetwarzanie polskiego chmielu. Natomiast jeżeli mogę wykorzystać ten moment do również przekazania informacji i danych za rok 2022, ponieważ one uzupełnią tą potrzebę posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego patrzenia się pozytywnie na wspieranie tej polskiej branży. Otóż, szanowni państwo, jak państwo wiecie, jesteśmy trzecim, jeżeli chodzi o wielkość upraw, producentem chmielu w Unii Europejskiej po Niemczech i po Czechach. W 2021 roku, tu są dane za 2021 rok, to było 1800 hektarów w Polsce upraw, w Czechach 5300, w Niemczech 20 600. Ale mam na szczęście już dane za rok 2022 co do kwestii biznesowych. Otóż w 2022 roku z Polski wywieziono 1695 ton szyszek chmielu, to jest około 71% produkcji chmielu z roku 2021, głównie do Niemiec 1536 ton i do Wielkiej Brytanii 111 ton. Przywieziono jedynie 8 ton szyszek chmielu. To potwierdza naszą silną pozycję oczywiście eksportową, ale jednocześnie przywieziono 1023 tony granulatu chmielowego, głównie z Niemiec 730 ton, a wywieziono 230 ton granulatu głównie do Ukrainy 87 ton, na Białoruś 75 ton i do Niemiec 13 ton. I to potwierdza ten sposób myślenia między nami, między rządem a Polskim Stronnictwem Ludowym. Trzeba, i rzeczywiście taka jest nasza intencja, inwestować w przetwórstwo. Z 1695 ton szyszek można wyprodukować około 760 ton granulatu 45% lub 1525 ton granulatu 90%, ten oczywiście jest bardziej popularny. Czyli przywóz granulatu z Niemiec w 2021 roku wyniósł 1023 tony. Co to oznacza? Oznacza to, że naszym zdaniem i też myślę zdaniem posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego możliwe jest zaspokojenie przez polskich plantatorów i tego całego zapotrzebowania na produkcję granulatu. Stąd bardzo ważna inwestycja. Mam nadzieję, że będzie tu pozytywna decyzja Krajowej Grupy Spożywczej i ten głos traktujemy jako również poparcie Polskiego Stronnictwa Ludowego do tego sposobu myślenia pana premiera Kowalczyka w inwestycje w SCF Natural, na przejęcie tej spółki od grupy Azoty. Mam nadzieję, szanowny panie pośle, że wyjaśniłem. Jeżeli są jakieś jeszcze pytania, jestem absolutnie otwarty na dopowiedzenie. Jeszcze raz dziękuję za to pana stanowisko. Panie marszałku, panie pośle, no miałem przekonanie, że precyzyjna informacja, że według informacji Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi nieskupionych jest 100 ton, a nie 300, jest informacją bardzo konkretną, więc jeszcze raz ją ponawiam. Jeżeli chodzi o kontakt, sam osobiście jestem w kontakcie z plantatorami, chociażby na interwencję szanownego wiceministra aktywów państwowych pana Jana Kanthaka, który jest z województwa lubelskiego, i rzeczywiście rozmawiamy z plantatorami na tematy, które właśnie dotyczą przede wszystkim umów, bo jak wiemy, większość tych umów, prawie 90% to są umowy kontraktacyjne, kilkanaście procent rzeczywiście to są, można powiedzieć, to jest ta produkcja, która nie jest objęta tymi umowami. Więc szanowny panie pośle, jeżeli jest jeszcze potrzeba z kimś się spotkać, zawsze drzwi mojego gabinetu są otwarte i na pewno nie było, chociażby nawet dzisiaj, panie pośle, na pewno nie było takiej sytuacji, że nikt czy ktoś nie odebrał telefonu. Zapraszam, tym bardziej, że tam sprawą osobiście się interesuje. Natomiast bardzo serdecznie dziękuję za pytanie dotyczące Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności w zakresie rzeczywiście działania dedykowanego plantatorom, bo rzeczywiście jest tak, że od 15 lutego do 31 marca mogą plantatorzy składać wnioski o udzielenie wsparcia w zakresie demontażu i wymiany słupów, które są pokryte, impregnowane kreozotem oraz mogą być to te słupy wymienione na słupy drewniane, drewniane na betonowych szczudłach, betonowe, stalowe lub kompozytowe. Zachęcam wszystkich plantatorów do składania wniosków. Na dzień dzisiejszy tych wniosków złożonych jest, bo o to pan szanowny poseł pytał, 25. Chciałbym i życzę sobie, aby było ich zdecydowanie więcej. Przypominam, że poziom wsparcia na 1 hektar wymiany słupów wynosi 140 tysięcy złotych w przypadku młodych rolników, to jest urodzonych po 31 grudnia 1982 roku i 120 tysięcy złotych dla pozostałych wnioskodawców. Zachęcam serdecznie wszystkich plantatorów do składania takowych wniosków. Do 31 marca jest czas. Jeszcze raz serdecznie szanownemu panu posłowi i grupie posłów PSL dziękuję za to pytanie i dziękuję za wspieranie tego sposobu myślenia. Podkreślam, naszym zdaniem polski granulat jest zdecydowanie lepszy od niemieckiego granulatu i w tym kierunku właśnie sposób myślenia, również inwestycyjny Krajowej Grupy Spożywczej, która po to została stworzona, żeby zajmować się właśnie takimi problemami jak kwestia przetwarzania produktów rolnych, tak abyśmy jeszcze więcej dla polskiej gospodarki zarabiali. Oraz oczywiście, szanowny panie pośle, choćby dziś serdecznie zapraszam, czy w Sejmie, czy w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, na zawsze na spotkania. Naprawdę osobiście się tą sprawą interesuję. Bardzo serdecznie dziękuję.